Wyobraź sobie, że od przyszłego roku dzieci poniżej 15 roku życia nie będą mogły mieć kont na Instagramie, TikToku czy Snapchacie. Serio, żadnych social mediów. Decyzja władz poparta opinią naukowców, którzy mówią, to konieczne dla zdrowia psychicznego młodych ludzi. Brzmi jak coś, co mogłoby się wydarzyć w Polsce? Otóż nie, to Dania. Premierka Mette Frederiksen ogłosiła właśnie przygotowanie przepisów zakazujących dzieciom poniżej 15 roku życia korzystania z mediów społecznościowych, a 13- i 14-latkowie będą mogły to robić tylko za zgodą rodziców. I co ciekawe, to nie jest odosobniony przypadek. Australia już przyjęła podobne prawo. Od grudnia 2025 roku platformy będą prawnie zobowiązane do blokowania kont poniżej 16 roku życia. W Norwegii trwają konsultacje, by granice ustawić na 15 lat, a w Wielkiej Brytanii poszerzono tak zwany cyfrowy wiek zgody. Dlaczego coraz więcej rządów to robi? Bo coraz więcej badań naukowych pokazuje, że media społecznościowe mają realny wpływ na zdrowie psychiczne naszych dzieci i naszej młodzieży. Na przykład JAMA Pediatrics w 2024 roku publikowało metaanalizę 143 badań, które wykazały, że intensywne korzystanie z mediów społecznościowych jest związane ze wzrostem objawów depresji i lęku u nastolatków. Z kolei badania z 2025 roku prowadzone przez zespół Jasona Nagaty z Uniwersytetu Kalifornijskiego śledziło młodzież przez kilka lat i pokazało te badania, że im więcej czasu nastolatkowie spędzają w mediach społecznościowych, tym częściej rozwijają się u nich objawy depresyjne. Z kolei Amerykańskie Towarzystwo Psychologiczne APA w 2023 roku zaleciło rodzicom dzieci do 15 roku życia, żeby dzieci miały ograniczony dostęp i by każda aktywność online była monitorowana właśnie ze względu na ryzyko problemów emocjonalnych i zaburzeń snu. Podobne wyniki pokazują też badania z Polski. W raporcie Fundacji Badań Społecznych o nadużywaniu mediów elektronicznych wśród dzieci i młodzieży, ten raport był z 2023 roku, wskazano, że nadmierne korzystanie z sieci koreluje z bezsennością, gorszymi wynikami w nauce i poczuciem osamotnienia. Mnie serio nie chodzi o demonizowanie technologii, ale o to, by młodzi ludzie mieli czas dorastać bez presji, bez lajków, algorytmów i filtrów. No to pytanie do Was. Czy jesteście za takim zakazem poniżej 15 roku życia? Czy to ochrona dzieci, czy Waszym zdaniem już przesada? Dajcie znać w komentarzach, bardzo jestem ciekaw Waszych opinii.